36% Polaków nie wierzy, że człowiek pochodzi od małpy. Najnowszy krzyk mody, dziurawe skarpety. Śmierć w kartonach, to już 10 lat minęło. Najnowsze trendy wśród morsów, opos po konsumpcji ciastek i tak dalej, i tak dalej. Takie między innymi dziś wiadomości bardzo dobre, no bo to jest właśnie program z dobrymi wiadomościami, jedyny taki w Polsce, a być może nawet na świecie. Ja nazywam się Adam Feder. Zaczynamy. Od badania przeprowadzonego przez Eurostat zaczynamy. Wynika z niego, że 36% Polaków zaprzecza ewolucji. Przekonują, że to jest niemożliwe, żeby człowiek pochodził od małpy. Ja niechętnie, ale jednak muszę się zgodzić. Z moich obserwacji wynika, że człowiek może owszem pochodzić od psa, ewentualnie od kota. Bywa, że podobieństwo jest porażające. Człowiek być może pochodzi nawet od lamy, czy też od alpaki, może od jakiegoś morskiego, dziwnego zwierzęcia. Można nawet zaryzykować tezę, że człowiek pochodzi od bażanta, ale na pewno nie od małpy. Więc to jest dobra wiadomość, że Polacy wreszcie wyłączyli telewizor, włączyli myślenie. Czy wy możecie powiedzieć, że znacie kogoś podobnego do małpy? Na przykład ja nikogo takiego nie znam, a do psa na przykład to znam mnóstwo osób podobnych do psa. Teraz hit mody. Japoński projektant Takayuki Fukuzawa zaprojektował oraz zaprezentował całemu światu. Tak, tak, dobrze, widzicie, to są dziurawe skarpety. No i okazuje się, że to jest teraz hit mody, a ten prezes Banku Światowego, który paradował po meczecie w dziurawych skarpetach, młodzież to może nie pamiętać, bo to było z 15 lat temu, ale my doskonale pamiętamy, no to ten były prezes Banku Światowego był, jak się okazało, tak zwanym trendsetterem. On wyczuwał trendy na wiele lat do przodu po prostu, a wszyscy się wtedy śmiali z niego. A teraz kto się śmieje ostatni? Doskonała wiadomość dla miłośników morsowania, a mamy sezon, zaczął się wreszcie, można morsować. Okazuje się, że można w trakcie tej zabawy cieszyć się również takim owłosieniem oryginalnym, czy to na twarzy, czy na głowie, czy gdzie kto ma. Morsowanie, jak się okazało, pozwala uzyskać zupełnie nieznane dotąd wspaniałe stylizacje. Już 10 lat minęło od tragicznej wiadomości. Hanka Mostowiak zginęła w wyniku uderzenia w kartony.
To była świetna wiadomość dla miłośników seriali. Okazało się bowiem, że jeżeli jakiś aktor nie chce już grać dalej w serialu, no to może zginąć w sposób wiarygodny, w taki, że wszyscy powiedzą, no tak, to się mogło przytrafić każdemu człowiekowi, nawet mi, mogłem wyjść gdzieś na ulicę, uderzyć w kartony, zginąć, to się trzyma kupy, to się klei. Okazało się, że nie trzeba wymyślać już takich niedorzeczności, jak na przykład scenarzyści Dynastii, gdzie bohaterka została porwana przez UFO. No, pudła z tektury są chyba bardziej wiarygodne od UFO, prawda? A teraz przenosimy się do Lublina, czyli do świata przyszłości. Na ulicę wyjechały roboty, które dostarczają jedzenie ze sklepów i restauracji pod same drzwi. Bardzo dobra wiadomość, że maszyny wkraczają w kolejne zarezerwowane dotąd dla ludzkości dziedziny życia. Na razie nie ma mowy o tym, że te autonomiczne maszyny będą miały także inne funkcje znane z filmów. No ale trochę cierpliwości, wszystko przed nami, na pewno już niedługo takie sceny. A na koniec zdjęcie oposa, który włamał się do piekarni w Australii. No zobaczcie, tak go tam zastano nad ranem. Okazało się, że on zjadł tyle ciastek, że nie mógł się podnieść i tak leżał. Tak trzeba żyć, moi drodzy, jak ten opos. Tego wam życzę. Jedzcie dużo ciastek, odpoczywajcie i już za tydzień spotykamy się znów w tym samym miejscu. Do zobaczenia.